Ok, a cześć YouTube, jak leci owca warszawski koks. No, tak jak zapowiadałem w zeszłym tygodniu, podzielę się z Wami nowym planem, na jakim teraz jestem aktualnie. No i tutaj teraz taki mały update, no w sumie to przełomowy update, jeżeli chodzi o to schorzenie żylaków, nie wiem, schorzenie, chorobę. No i tutaj ustaliłem z lekarzem, że no nie ma sensu operowania tego w takim stadium, jakim jest. Być może, nie wiem, było to tylko zapalenie i mam nadzieję, że to już się zaleczy do końca. No i tak już jest teraz niebo a ziemia w porównaniu do tego, co było przed Sopotem, bo no <laughs> przed Sopotem była naprawdę sytuacja podbramkowa i ledwo udawało mi się ćwiczyć. Teraz jest naprawdę okej. No nie mam na co narzekać i oby było tylko lepiej i żeby nie było gorzej. Jak widzicie tutaj pierwsze ćwiczenie <laughs> 90 kg na sztandze, 10 ruchów. Dla porównania w styczniu tego roku miałem na sztandze 140 kg i wyciskałem 6 razy. No wiadomo, że bardziej szarpałem, no ale mimo wszystko, tak. Jednak ten ciężar spadł ze wszystkich liftów i te mięso też spadło. No ale teraz mam priorytet na tym planie nie na barki, nie na ramiona, ale priorytet na zdrowie. I już Wam mówię, co w tym planie, jakie są moje główne założenia teraz na ten off-season. Także pierwsze założenie jest takie, żeby się nie spaść jak świnia, jak w zeszłym roku, bo po pierwsze nie jest to zdrowe dla mnie, to mi się odbiło na zdrowiu, ale o tym tam powiem w innym filmie, dlaczego moim zdaniem nie warto robić takie huśtawki wagi. A druga sprawa to właśnie tak jak powiedziałem, założenie to zdrowie, żeby progresować i być przy tym zdrowy i nie mieć problemów. Oczywiście no zawsze tam jakiś uraz może się trafić, no ale żeby nie było takiej sytuacji, że jestem co chwila wykluczony na 2-3 miesiące z gry. Także mój plan to jest full body workout, czyli całe ciało jest podzielone na plan A i plan B. Na tym filmie widzicie plan B. I jak wracałem teraz do swoich normalnych treningów, zacząłem robić progresję liniową, czyli zwiększałem ciężar z sesji na sesję. No i ja tych kalorii nie mam teraz tak dużo, zresztą nie mam apetytu takiego, żeby tyle jeść, ale też tak jak mówiłem, nie chcę aż tyle tyć w tym roku, także no nie będę w stanie dokładać z sesji na sesję ciężar, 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 coraz wyżej. Także jakie jest tutaj moje założenie, to manipulacja objętością treningową i zaraz Wam powiem tutaj dokładnie, o co chodzi. To jest plan B, czyli robię górę.
Jak widzicie, plan opiera się głównie na ćwiczeniach złożonych i te ćwiczenia złożone, nieważne czy będzie mi się chciało srać, czy będę smutny, czy będzie mi się chciało spać, muszę zrobić. Natomiast te ćwiczenia dodatkowe ustalam, no nie są już takie sztywne, tak? Na przykład jak tutaj będziecie widzieć ostatnie wznosy na barki. Natomiast rep range, to znaczy ilość ruchów i serii trzymam taką samą na te akcesoryjne, na te dodatkowe ćwiczenia. Tak jak mówiłem, zacząłem robić progresję liniową, zwiększałem ciężary z tygodnia na tydzień, może przez 3 tygodnie mi się udawało, teraz to idzie coraz ciężej i nie chcę poświęcać techniki. I co tutaj zrobić w takim momencie, jak macie problem podobny i nie możecie zwiększyć tego ciężaru? Należy manipulować objętością. I teraz na dole pod filmem zamieszczę Wam swoją rozpiskę, jak ja to widzę na te następne 12 tygodni. Jak widzicie, jest to 70% maksymalnego ciężaru pierwsze tygodnie, pierwsze 3 tygodnie. W pierwszym tygodniu robię 3 serie, w następnym robię 4 serie i w ostatnim tygodniu tego cyklu robię 5 serii. Później resetuję, dokładam do tych ciężarów o 5% więcej, chyba że uda mi się więcej. No i przy zachowaniu oczywiście techniki zmniejszam rep range z 10 do 8, ilość wykonywanych ruchów. I znowu 3, 4, 5 serii. No i nie będę dalej tego tłumaczył, bo to jest wszystko rozpisane na dole, także koniecznie to sprawdźcie. No i tutaj następny, tak zachęcam Was do tego, żebyście zapisywali sobie wszystko, co robicie, czy to w telefonie, czy w notesie, bo wtedy macie pełną kontrolę nad tym, co robicie, jesteście świadomi, ćwiczycie świadomie i ewentualnie łatwo jest Wam wyłapać jakieś słabe punkty i nie wiem, no źródło błędu odnajdziecie na pewno szybciej niż nie zapisując tego, gdzie leży błąd, dlaczego się nie rozwijam, dlaczego nie idę do przodu. Ano dlatego, bo nie zwiększam objętości treningowej, nie zwiększam ciężaru i ciało nie ma powodu, żeby rosnąć. Jak widzicie po mnie, ja zrzuciłem z ciężarów i ciało od razu zareagowało, no zrobiłem się taki szczuplejszy, <clears throat> ale no myślę, że uda mi się wrócić niedługo do tej mojej optymalnej dyspozycji, tak? Ale no nie śpieszy mi się, główny priorytet to zdrowie. I o czym jeszcze tutaj miałem powiedzieć?
No tak, to jest mój off-season, czyli w zasadzie następne występy to będą dopiero w przyszłym roku. Myślę, że Sopot, no i mam nadzieję, że uda mi się zahaczyć na te mistrzostwa, o te mistrzostwa Polski. Nie wiem, no prawdopodobnie w męskiej sylwetce, no nie jest to kategoria, która jest zgodna z moim temperamentem, ale jeżeli chodzi o moją sylwetkę, myślę, że no najbardziej będzie się ona nadawać po prostu na nie do klasyka, ale na męską sylwetkę.
Co tam masz?
Imię ojca?
Skurwysyn.
Matka z domu? Matka z domu?
Petarda!
No i co? Plan A umieszczę w następnym tygodniu prawdopodobnie. No, także mam nadzieję, że będzie coraz lepiej, że będzie mi się udawało progresować i że będzie ciekawie na kanale. Do usłyszenia i zdrówka wszystkim.